Ta, instruktorski laps, ale wleciał. Dobra, dawaj. Z Szymonem instruktorski laps, tego się nie spodziewałem. Ale dobrze, no. O to chodzi. Mięciutko.
Piotruś!
O! Ziomek,
Weź mnie nie strasz.
to było dobre. Ale zginęlibyśmy, jakbym poleciał za tobą. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Dzięki.
Co jest?
Dywan! Lecę to.
Rekomenduję ten kemp, jest bardzo fajny. Jak chcesz się nauczyć jakieś skoki, 360, jakieś no-handery, to
Uważajcie na pana!
Dzisiaj uczymy się skakać.
Cyk, w lewo, w prawo, w lewo. Spokojnie, mięciutko. Pyk. Uff. Jo, ale flacik, dobrze. Dawaj. Trzymaj. Idź. Ładnie. Bang. Cyk. A zobaczymy, czy się uda. A uda się. Lajtowo, pyk. Ładnie. Tam Stachu kończy gapy. Pięknie. Yeah. Bang. Cyk. Dobrze. Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze mocno. Pyk. Mega. Kozak. Bang. Dziękuję. Jeszcze raz leci prezes. Jedziemy sobie dwójeczkę, przyhamuj. I leciutko prowadzi. Trzymaj, w lewo. Brawo. Zaskoczył. Jeszcze dobre. Dobrze, zaskoczył mnie. Ty. Muszę zwolnić trochę, żeby młody mi odjechał. Pyk.
Dawaj, Wojtas. Wojtas nie pierwszy raz. Już był tu z nami na obozach, ale leci. Dawaj, góra! Cyk! I mięciutko tutaj. Ostrożnie! Cyk! Pompeczka i drop. Ale szybki jest. Dawaj, dawaj. Też dużego. Pyk! No i pięknie. Bęk. Większe wybicia poprawione, chociaż już nie są takie XL, to teraz sobie polecę. Lajtowo, proszę bardzo, whipik. Dawaj, dawaj! Dawaj! Dobrze! Cyk. Bang. No dick, no right.
Idealnie, idealnie.
Idealnie, dobrze. Bez pracy nie ma pracy. Banger. Wow! Banger. A tu? Poka. Poka, człowieku. No! Ale popsuł. Tam. I do cofnięcia. Poka to. Cyk! Mięciutko. Ręce, puść ręce. Pyk! A, mięciutko. I dawaj. Ładniej zakręty. O, uważaj, zakręty, zakręty, zakręty. Dobrze. Głowa patrzy, gdzie jedziesz, Kuba. Ostrożnie. Dobra, żółwik.
Dobra.
Ładnie. Kazurkowa młodzież ciśnie. Patrzcie to. Salto! Raz, dwa, trzy. Cyk! No i szacun. Dobra, dalej! No, pokaż coś, pokaż coś. Whipik. X-up, dobrze. Dawaj, Jaws, coś na stylu. No, dobrze. Cyk! Mięciutko. Bau! Ale dał. <laughs> Podziękował. Podziękował. Bo blisko znowu jestem, muszę trochę zwolnić i tu podpompuję. Dawaj, dawaj, nic się nie dzieje. No, młody jest lżejszy, więc ja muszę uważać na rozpędzanie się, ale dobrze. A jak ostatnia? Prawie. Pyk, bęk. Jak coś tędy się podchodzi na gapy i na stoliki, nie tamtędy, bo jest kara 50 przysiadów. Cyk, blisko jestem, muszę zwolnić trochę. Ale jak tu zwolnić? Dobrze, do góry. Cyk. Ładnie, chłopaki tam w tle też polecieli się. Manko, kanion, bang. Jadę.
Bezczelny, co?
Co to za...
Bezczelny, no. No pięknie, panowie.
Chodźcie klepać tą dolną bandę, Jasiek i Loczek. I Mariuszek.
Pięknie, pięknie.
Gdzie jest Mariuszek? Mariuszek!
Przyjechał, zepsuł i idzie. Przyjechał, zepsuł i idzie. Mocno! Woo! Dobra! Dawaj! No! Chce mi rower zepsuć, ładnie. Dawaj! Anton pokazał styl. Mocno! To znowu na ścianę! Cyk! Dobrze! Dawaj, góra! Cyk! Na stylu, dobrze! No! Dawaj, luźno! Cyk! Dobrze! Woo! Mamy no foota. I one hand. Ładnie. Ładna pozycja w bandzie, dobrze. Zobaczymy. Miki leci gapy. Czuję stres, bo za nim jadę. Dawaj, luźno, przyhamuj! Spokojnie, w lewo! Dobra, może i z prawej, jeszcze zdjął! No! Cyk. Dawaj, dawaj, nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj, widziałem hamulec. Ładnie. Dawaj, dawaj, pompeczka, pompeczka, mam mięciutko. Yeah, boy. Yeah, boy. Dawaj, dawaj, nie hamuj teraz. Góra. I nałóż. No i po co hamowałeś? Nie zaufał. Mięciutko. Cyk. I góra, <laughs> ale poszedł. Dawaj, do przodu, do przodu, do przodu. Dawaj, dawaj, Seba. I do bazy już, ładnie. No, kto tam? Dawaj, ale tam miałeś korbę dawać. Korba! Nic się nie dzieje. Dawaj wysoko tutaj. Też jest ładnie. Pyk. I ostrożnie ten ostatni. Pyk. Bardzo ładnie. Nie, dawaj już do bazy. Dawaj, dawaj. Jutro też jest dzień. No to kozak, dawaj. Pokaż. Pyk. Cisnę góra. Je! Dobrze. Patrz gdzie jedziesz, patrz gdzie jedziesz. Ładnie. Dawaj dropy. Góra, pięknie. Pyk. Ekstra. Tu jestem. Bang. Pamiętaj, nie tak mocno w lewo, Franek. Dawaj, luźno. Luźno, luźno. O, dobrze. Cyk.
Pyk. I dawaj mięciutko. Spokojniej na górę. Cyk. Pamiętaj, przyhamuj! Przyhamuj, przyhamuj! Do przodu, do przodu, do przodu, no! Yes, man! Dawaj, Seba. Dobrze.
Fajnie jeździliśmy trochę.
No.
Jest progresu wszystkich.
Tak?
Essa.
Essa, banger.
Banger!
Dawaj, prezes, do bazy. Dawaj, luźno, luźno. Dawaj, nic się nie dzieje. Dobrze jest. Cyk.
Jezu.
Słodki, Jezu. Dawaj do bazy.
Jadę.
Dawaj na lato. Biją dzwony, więc nie ma jazdy. Czas na przerwę. Chłopacy. Cyk.
Essa menina!